Zapraszam na nowy odcinek, moi kochani.
Nie grube portfele, bo nie trzeba wiele, bym znowu się poczuł jak Bóg. Więc pakuję torbę, zamawiam bilety, bo ziomuś nie liczę na cud. Mama się martwi, jak mówię, gdzie lecę. Ja na to, że jedno życie mam przecież i zwiedzę planetę, śmigając w dresie, wydając to wszystko, co pomieści kieszeń. Popali ziomem to zioło z Jamajki, zobaczyć jak kręcą dupami kubanki. Przechylać flaszki, o nic nie martwić, palić cygara i pisać kawałki. Chłopaki z bloków, ziomuś przestałem się bać nawet lotu.
To nie na niby, to Karaiby i lot przez Meksyk, świeże wersy.
Jak widzicie, Kuba myje sobie nogi. Zaraz wam coś pokażę. Kochani, w całym Maroku jest masa takich punktów. Nie pijcie czasem tej wody, ponieważ się nie nadaje do picia. Zobaczcie, w jakim pięknym miejscu jesteśmy. Pokażę wam cukiernię, przydrożną cukiernię. Spójrzcie. Jest to dosłownie wszystko. Powiem wam szczerze, że słodycze w Maroku nie są zbyt apetyczne. Wyglądają tylko ładnie. Ale tak to wygląda. Kupiliśmy siatkę ciastek, zapłaciliśmy jakieś piętnaście dirhamów, czyli euro czterdzieści dwa, euro czterdzieści pięć, nieważne. Słuchajcie, jesteśmy na kawce w kawiarni. Wyjąłem ciastka na stół, pokażę wam te ciastka. Po jednym już zjedliśmy, więc było więcej. Wygląda to tak, moi mili. Tutaj jakieś z kremem. Tak szczerze, tak jak przed chwilą mówiłem, słodycze nie są tutaj najlepsze. Takie ciastka przynajmniej. Batoniki, cukierki, wiadomo, jak są z Europy ściągnięte, to są spoko, ale ciastka są takie sobie. Właśnie oglądamy na kawce wiadomości, proszę państwa. I takich obrazków w Europie w telewizji nie ma. Jedzie sobie typ rowerem i omija trupy, nie? Nie wiem, czy mogę takie rzeczy pokazywać, ale spójrzcie. Coś strasznego.
Mamy Palestynę po drodze. Mam nadzieję, że już do tego czasu skończy się wojna. Jak się nie skończy, będzie trzeba ominąć Palestynę, no co? Patrzcie, uczynność tych ludzi. Wait, I recording something. Kupiłem u pana po dwie kawy, dwa papierosy. Zawołał mnie. Tak, zawołał mnie na obiad. Będziemy sobie razem z nim jedli obiad. Z jednej miski, dwoma łyżkami. Niesamowici ludzie, proszę państwa. Niesamowici. <laughs> Chwilą kolejny raz wam udowodniłem, jak ci ludzie są przemili, tak? Teraz wlazłem w Medynę, czyli w Stare Miasto. Kurde, jest policjant, nie wiem, czy jak go nagram, to mnie nie zamkną. Patrzcie, tutaj cukiernia. Nie cukiernia, tylko zwykła piekarnia. Tutaj jakieś mięso w rzeźni. Policjanta nie nagrywam, zobaczycie go za moimi plecami. Nie chcę ryzykować, nie chcę iść tak szybko do więzienia. Na pewno gdzieś po drodze pójdę. Widzicie go za mną? Tutaj znowu rzeźnik. Niesamowite, jak zdrowe jest tutaj jedzenie. Józek wam to na pewno gadał. Józek ma uczuloną skórę na naprawdę różne rzeczy. Nie może jeść jajek, bo dostaje wysypki. Nie może jeść orzechów, a tutaj normalnie wcina jajecznicę. Ostatnio jadł masło orzechowe, orzechy i nic mu nie wyskoczyło, proszę państwa. Więc jaki z tego morał? Patrzcie, wychodzę teraz z Medyny. Morał z tego taki, że w Europie wszystko jest zawalone tą chemią, a tutaj wszystko jest świeże, zdrowe. To jest ta sama cukiernia, teraz są zupełnie inne. Haha, zwracam honor, kochani. Te ciastka są przepyszne. Koszt jednego takiego ciastka jest kokosowe. To jeden dirham, czyli jakieś dziewięć i pół centa, czyli jakieś czterdzieści dwa trzy polskie grosze. Więc jak za darmo, naprawdę jak za darmo. Jemy ciastka i ruszamy dalej w trasę. Trzymajcie się. W końcu udaje nam się wyjeżdżać z tej mieściny, w której utknęliśmy. Moi drodzy, jedziemy do miasta Tantan. Tą nazwę akurat umiem wypowiedzieć, bo jest bardzo łatwa. Podobno przepiękne miasteczko, zobaczymy. Ja tam w internecie nie sprawdzam, jak te miasta wyglądają. Sorry, się zadyszałem. Nie sprawdzam, ponieważ chcę mieć niespodziankę. Albo będzie piękne, albo będzie do dupy. Więc jak będzie do dupy, to nie będę rozczarowany. Jak będzie piękne, to będę miał niespodziankę. Zostało nam do tego miasta sto osiemdziesiąt siedem kilometrów, czyli rzut beretem.
No i zalało mnie. Kuba cały mokry, nie cały, ale do połowy. Trudno, trzeba się przebrać. Chyba sobie za chwilę popływam, bo tutaj nie ma skał, które rozwalą mnie fale, więc normalnie można sobie popływać. Kocham pływać kraulem. Muszę też trenować na Tajlandię, żeby być bardziej muskulatnym, jak to się mówi, i żeby się bardziej podobać Tajkom. Pokażę wam chatkę rybacką, kolejną chatkę, tylko teraz z bliska. Wygląda to niesamowicie, moi drodzy. Spójrzcie, tutaj ogrodzenie. Oryginalne, zrobione z kamieni i z siatki rybackiej. No i na środku chatka rybacka. Tutaj rybacy tak żyją, moi drodzy, to jest niesamowite. Dużo im do szczęścia nie potrzeba, wystarczy postawić, zlepić taką chatkę. Ona jest zlepiona z kamieni, z, jakiejś, z jakiegoś cementu czy gliny, nie mam pojęcia. Zobaczcie, jak to wygląda. Moi drodzy, z jakże pięknego, magicznego miejsca muszę was poprosić o poradę, o pomoc. Kręcę filmy na YouTube jakieś dwa i pół tygodnia. Moim zdaniem cały czas jest lipa. Jestem bardzo wymagającą osobą, jeśli chodzi o takie rzeczy, więc wszystko musi być na tip-top. Słuchajcie, pomóżcie mi i napiszcie w komentarzach, czy dodawać więcej filmików, w których coś opowiadam, czy może więcej samych widoków z muzyką, bo naprawdę nie wiem, co bardziej wam się podoba. Spójrzcie, jak tu pięknie, zaraz mnie fala zaleje. <laughs> Haha. Słuchajcie, moi kochani widzowie, serdecznie dziękuję za oglądanie mnie na YouTubie i pozdrowienia dla ciebie, Mireczku, i dla całej twojej motocyklowej grupy. Chciałbym też serdecznie podziękować wszystkim znajomym, bliższym czy dalszym, nieważne, którzy przelali jakiekolwiek pieniążki na nasz Project Thailand. Dzięki wam możemy dalej pedałować. Chciałbym też serdecznie podziękować chyba jeszcze bardziej tym ludziom, którzy piszą te wspaniałe komentarze. Słuchajcie, te komentarze dają mi takiego kopa do pedałowania, że tego się nie da opisać. Czasami aż się chce płakać. Naprawdę jesteście cudowni. Wszyscy po kolei. Każdy poszczególny człowiek, który to pisze, czy przelewa tam jakieś pieniążki. Chciałbym też pozdrowić mojego kochanego braciszka Adasia. Adasiu, pozdrawiam cię z tego magicznego miejsca.
Przepraszam cię, że nie byłem z tobą na grobach u taty w tym roku. W następnym też nie będę. Za dwa lata też mi się to, Adasiu, nie uda. Za trzy też nie. Ale kiedyś przyjdzie taki dzień, że pójdziemy tam razem, więc trzymaj się, braciszku. Kocham cię, pamiętaj o tym. Dziękuję wam wszystkim za to, że nas oglądacie.